Siema, tu Majki. Witam Was w Farming Simulator 2017 na mapce Górale V5 w odcinku 10. Jak widzicie, przed Wami kombajn Forschnit, czyli tak jak w Mokrzynie śmigają, więc kończymy żniwa, które zaczęliśmy w poprzednim odcineczku, więc chowamy rurę, włączamy. No i jedziemy, nie? Pojedziemy ze środeczka. Tniesz, dziadzie, czy nie tniesz, dziadzie? Tnie dziad. Dzisiaj postanowię jeszcze wam jedną serię nagrać ze Sosnówki z mniej realnej serii, czyli powiedzmy będzie hajs na modę i będzie na wszystkich odcinkach jakieś inne maszyny, nie? Żeby Farming wam się nie znudził i myślę też chyba może zaczęcie Mafii 3 też nagrywanie. Mam nadzieję, że koszenie tego pola długo nie zajmie, bo jeszcze wywieziemy sobie chyba plony. Może zakupimy jakieś może nowe pole, albo może jakiś nowy nabytek. Polecimy sobie na bogato, nie? Zobaczę, może jutro nagram Mafię, albo jeszcze dzisiaj. Zobaczę, jak będę się czuł, czy mnie te odcinki nie zmęczą w czasie nagrywania, nie? Bo to wiecie, trzeba zrenderować, wrzucić, wykombinować. Nie, pole jest naprawdę małe, no to nam na szybko powinno zająć, nie? Myślę, żeby nową serię to zrobić na Sosnówce, nie? A może tą serię od razu wypożyczymy przyczepę samozbierającą? Albo sobie może prasę wypożyczymy, o! To też by była fajna akcja. Przed plany wypożyczyć prasę.
Przepraszam, że całym przełykam, ale piję sobie kawkę, bo to wiecie, dzisiaj tylko po nocy spałem 3 godziny. Więc już mi zmęczenie bierze, nie? Jeszcze mnie mały browarek zamówił, to już w ogóle, nie? No ale lecimy kurwa z koksem, nie? Nie ma. Tamto, roboty nigdy za nas nie wykona, nie? Tak bardziej realnie, na wszystko trzeba uważać teraz, ale ze środeczka polecimy. Realistic. Mafia 3, ciekawe, czy fajna gra. Dopiero co ja myślę, że kupiłem. No ale zobaczymy, może się seria rozwinie. Jakiś może mały let's play by wyszedł z tego, nie? Jakieś rozmaicenie kanału, nie? Bo na samym farmingu to ciężko ujechać, nie? Elegancja, Francja, normalnie. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie miał więcej niż 15 minut, nie? Poka, poka, pokasowe, o. No kurwa, kto to słupy stawia na tym polu? To też jest jakaś patola. Jak ja mam teraz obkosić? To zobaczymy, czy któreś pole nie wymaga orki. I żeby może pług kupić, kupimy jakiś... No kurwa, ominąłem, no ja pierdolę. Co za patola. No ale lecimy, nie? Ze środeczka, żeby był realistic bardziej.
Wiem, że z chęcią oglądacie moje odcineczki, bo widzę w miarę dużo wyświetleń, więc to jest motywacja dalej nagrywać. Ale większą motywacją by było więcej, na przykład jakbyście dawali łapeczek, nie? Łapeczki zawsze motywują, nie? Do lepszego działania. Chociaż jeszcze w Mafii dopiero zainstalowałem, można było jednego let's playa zrobić, chociaż. A i od razu świeże wrażenia z tej gry, nie? Bo żadnego jeszcze nawet let's playa z tej gry nie widziałem. To zarąbiście by było, nie? Dobra, kosimy. Jak widzicie, John Deere stoi. Bo Fendt stoi na biogazowni, nie? Jak kiszonka się kukurydza zrobi na kiszonkę, sfermentuje to, sprzedamy to. Będzie hajsa, kurwa, gnoju. Będzie siepie nieźle. No kurwa. Z półtora zbiornika będzie. Większe plon uzyskaliśmy teraz, bo praktycznie posypaliśmy nawozem, nie? O. Idziemy po Johna. Kurwa, wysiedliśmy, no ja pitole. Zdejmy pokrywę i lecimy.
Kurwa, musimy zboże wjechać. Ni chuja. To wolę kombajnem cofnąć. A zostawimy, a co tam? Ropa lewa to więc maszyny mogą chodzić. No i ładnie sypie. Ciekawe, czy ta reszta zboża zmieści mi się do przyczepę. Został na polu, nie? Przepraszam, ale jestem głodny. Ale lecimy. Dwa razy objedziemy i będzie gitara. Ja nie wiem, kurwa, kto to poprasuje wtedy tak jak krzywe. Te ścieżki ze słomą. Kurwa, John Deere chodzi niewyłączone. Zahaczyliśmy. No i motowidła pogięte. A jak? Znowu sezon na zero wyjdzie, bo trzeba będzie motowidła wyklepać. Trochę szpachla, trochę siamto i pójdzie jak ta lala. No, 11 minut odcineczka, nie? No to mam nadzieję, że będę nagrać mafię w miarę dobrej jakości nagram, nie? Więc jakiś tam kurwa kosmicznych FPS-ów, nie? Poka pokasowe. Oraz rurę wysunę.
O kurwa. 2,5 przyczepy? 2,5 zbiornika to ładnie. Nie wysypię na bank. Nie myślę, że to jest pełne. No jasne, przyczepa jest już pełna. Dlatego się nie wysypuje. A to fame, kurwa. Tu wsiadaj, a nie tam, no co za... No i śmigamy to sprzedać. Jeszcze musimy wysypać kombajn. I zobaczymy, ile hajsu nam wpadło. Pójdziemy realistycznie. Pokasowe. Mam nadzieję, że nam starczy na jakieś pole. A i na tym nowo kupionym polu, co mieliśmy przedtem kukurydzę, zasadziłem sobie słonecznik i kupiłem przystawkę. Wow! Jak łazisz? Do kukurydzy. Z lewej nic, z prawej nic, możemy jechać. Jedziemy do młyna, co? Stacja benzynowa? Biedra. Jestem ciekawy, czy można do niej wejść. Kurwa, nie mogę. A to fame. Dobra, chuj z tym, jedziemy dalej. Nie ma czasu. Gdzie jechaliście? Możecie mi przypomnieć? Aha, do młyna. Czyli jedziemy dobrze.
Co to jest? Mogę wsiąść na to? Nie, ale mogę... Nie, za ciężki. A to fame. Tutaj? Nie mówcie, że jeździłem Hugo wie gdzie z tym zbożem przedtem, na jakiś skup. Jak ja miałem bliżej młyn, nie? A ja prawie zapierdzielałem na koniec mapy, nie? O ja pitole, ja to też nie obczaję najpierw. Ale hajsik leci, leci hajs. Gdzie jest mój hajs, kurwa? Gdzie jest mój hajs? Wow. Aha, zapomniałem, że obciążnik jest przodu, ten ciągnik wtedy też ma... Trzeba już uważać, jak się skręca. Wtedy wiesz, gdzie jest, że wiesz, masz przed przodem ścianę, ale i tak zapomnisz o tym obciążniku z przodu, zawsze haczysz o nim, nie? Ale to jest nieważne, to jest mało ważne. Proszę zobaczyć, jak tam z polami, czy któraś zamaga orki. Dobra, na farmę pojedziemy, zobaczymy, które pole wymaga orki. No i chuj wymusił, co? Dobra, jedziemy, nieważne. Jeszcze wysypiemy, zostawimy przyczepę i może w następnym odcinku sprzedamy, nie? Może jeszcze po pług pojedziemy sobie kupić jakiś, po tego John Deere'a. Jakiś może fajny, obrotowy. Za szybcy się wściekli. To już jest z siebie jestem, nie muszę używać kierunkowskazów. Ale jeszcze jedziemy na pole odebrać zboże, nie? Raczej, a nie inaczej. Wow, ale kurwa prędkość! Gdzieś kombajn zgubiłem, a tam jest. Stoi się, nie odzywa, nie? No co za ciołek. Dobra, może bym światła wyłączył w traktorze.
No i pole za orki, nie? Czy ja jeszcze jadę to sprzedać i zaraz obczaję jakiś pług do kupienia. To wsiadaj do tego, głupia kozo. Jo, to się nawet z tym nie opłaca do elewatora zbożowego jechać. Chyba że wysypię co mam na farma, nie jeszcze, bo to... Z tym też kurwa wstyd gdzieś jechać te. Tam jest moje gospodarstwo. I przez krzatynę, a jak? Na bogato. Z tym to mi się nawet nie opłaca jechać, nie? Mam nadzieję, że będzie brama otwarta. O kurde, ale mnie podrzuciło. Jeszcze muszę ten siewnik wreszcie umyć, nie? To wstyd tak to kurwa stoi, nie? Dobra, nieważne. Co jest? Tak, ja wam powiem, że z takimi przyczepami się zawsze źle cofa. Najlepiej to się cofa z tamtętką, jednoosiową przyczepą, nie? To jest nieważne, lecimy dalej. Po hajs. I kupimy jakiś pług, jak jest oczywiście w miarę tani i przystosowany pod naszą moc, nie? Mamy dopiero 20 minut odcineczka, to powinniśmy powiedzmy w 5 minut się wyrobić, nie? No i że ta seria się rozwinie, no jakieś kurwa przeciągniki, bo już mi ten John Deere już mi tak zbrzydł, nie? I ten Fendt, chociaż Fendtem było mało prac robionych. Fędziskiem. Zaraz wjedziemy na sklep z powrotem i zobaczymy. Pług sobie zabierzemy. A przyczepy to się kiedyś tam tepnie z powrotem, nie? Koło stonki trzeba było skręcić. O kurczę, widzisz, jak pamiętam drogę już. Jeszcze trochę pogram, też będę na pamięć jechał.
No, trochę hajsu jest, widzę. Dobra, muszę mi zobaczyć, nie przykryła się. Dobra, teraz się przykryła. Pokasowe. Chociaż zajdziemy od tyłu na sklep, nie? Nie wiem, gdzie my już jechali drogą, nie? Dobra, zobaczymy, co mają w ofercie ciekawego. Kupiłem czarny ciągnik. Kupiłem... Kurwa, nie sprzedawaj. Co żeś oszalał? Ja chcę kupić coś. Ja chcę coś kupić. Ej, ale nie można nic kupić? Tu jest, kurwa. Do biura wpuść tam je, dobra. Co kupujemy? Pług, jo? Zobaczymy, ile nasz ciągnik potrzebuje mocy, nie? Ile ma w ogóle? 140, 190, 140, 190, nie? 140. Kurwa, to taki mały to tam po ciulu. 12 tysięcy, a ten 13, jo? Też jest mały, nie? 17 to chyba wolę ten. No i hajsisko poszło. Więc zrobimy sobie tak. To se tepniem na farma. Ślicznie stoi. Wow, co tak szybko?
No i mamy nowy nabyteczek, nie? Mam nadzieję, że ta bestia uciągnie ją. Muszę jeszcze fotki porobić. Chociaż to jest kuwa śmieszne. Taki... O kuwa, za szybko. Chociaż to jest śmieszne. Z tego powodu. Taki duży ciągnik, a taki mały pług. A już chyba w następnym odcinku zobaczycie tą piękną akcję. No to lecimy. No i 26 minut odcinka. Akurat postawimy pod wiateczką. Hajsy widzicie, ile nam zostało, nie za dużo. Ale też mamy kiszonkę. Coś się jeszcze wymyślę, jakąś akcję. Najważniejsze, żeby rozwijać odcinki, nie? Żeby z odcinka na odcinek jakiś nowy nabytek kupić. Skręcamy na farmę i zaraz postawimy się, będziemy żegnali, nie? Bo to prawie 352 giga zajęło, nie? No to nie mam pytań. Wow! Terenowy ciągnik, o Jezu. Za bardzo mnie podbiło, ale to nic się nie stało. Nic się nie stało. O Jezu, znowuż. Czasami za szybkie prędkości to wyciągam. Wiem, że możecie mnie za to fejmować, nie? Ale co to? To jest tylko zabawa. Co to kurwa, słup znowuż? Normalnie kierowca po wojaku chyba, nie? Cii, tylko nie mówcie nikomu. Dobra, dziękuję za oglądanie odcinka. Subujcie, komentujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku.